Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu. Jesteśmy w restauracji Champions, Hotel Marriott. Moim i Państwa gościem jest Paweł Wilkowicz, redaktor sport kropka p l.
Dzień dobry.
Dzień dobry, redaktor, dziennikarz, komentator, człowiek od wszystkiego właściwie. Sport kropka p l.
Nie, nie, ograniczyłem. Człowiek od futbolu, człowiek od narciarstwa, igrzysk.
Skoku.
Nie, nie, nie jest tego tak dużo. Często właśnie słyszę, że a, nie można się na wszystkim znać. No i tak, ja się nie znam na wszystkim, zdecydowanie. Nie znam się na koszykówce, na siatkówce, piłce ręcznej. No jest bardzo wiele rzeczy, na których się nie znam.
Mhm. Ale obsługiwałeś Mistrzostwa Świata w siatkówce?
Tak, ale to była umowa, że obsługuję to jako wielką imprezę, która jest w Polsce i staram się wyłuskać za sceny różne ciekawostki.
Mhm.
No wiesz, żeby opisać to, że brazylijski trener źle się zachował, nie musisz znać się na siatkówce, prawda? Natomiast nie znajdziesz mojej analizy z tych mistrzostw, czy więcej podwójnej, krótkiej, czy nie.
Mhm. No to też nie będziemy analizować biegów narciarskich w tym wywiadzie, bo ja o biegach nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że są narty, kijki i biergen.
No, tak.
A S Wywiadu. Wiesz, że to jest jedyny...
Które ja bardzo lubię zresztą. Wiem, że to jest w Polsce, że jestem w Polsce w mniejszości, ale no cóż.
Mhm. Okej. Byłeś w Asie Wywiadu półtora roku temu, mniej więcej, mniej lub więcej. Ale nie wiem, czy wiesz, A S Wywiadu to jest taki jest jedyny program w Polsce, bo ty też robisz program, ale mój to jest jedyny program w Polsce, który prowadzę.
Ale mój będzie większy.
<laughs> Co się zmieniło od, od tej ostatniej twojej wizyty u ciebie w życiu prywatnym i zawodowym?
Wiesz co, ja mam takie <clears throat> już od kilku lat, kiedy zacząłem, powiedzmy, różne nieszczęścia na mnie spadały, to sobie wyrobiłem takie przekonanie, że po prostu musisz, jak masz to takie okienko ci się otwiera, że masz, nie wiem, rok spokoju, rok do fajnej pracy, trzeba to wykorzystać, wycisnąć co się da i mam poczucie, że z dwa tysiące czternastego wycisnąłem tyle, ile się da, więcej nie można było.
Mhm.
Tak, uczciwie mówiąc, nie dałbym więcej rady. Tak, już w okolicach Bożego Narodzenia padałem na twarz i spłacałem dług, który zaciągnąłem na różnych, w różnych delegacjach.
Mhm.
E, natomiast zupełnie nie dam sobie wmówić, że na przykład teraz to dwa tysiące piętnasty już musi być lepszy. Nie, raczej się szykuję na to, że będzie gorszy, bo to jest naturalne. Cieszę się tym, co mi było dane w dwa tysiące czternastym. E, zostałem znowu tatą, więc niesie mnie euforia.
Gratuluję.
Tak, no.
To drugi tydzień.
<clears throat> Dowiedziałem się, że będę tatą, jak Neymar strzelał gola Chorwacji na mundialu w meczu otwarcia, więc jest to kawałek mojej prywatnej historii.
Okej.
No teraz już nie prywatnej.
Gratuluję. To jest synek, jest już córka, teraz, teraz też yy, synek, który rośnie, może będzie kiedyś jakimś sportowcem.
E, może, ale nie musi, prawdę mówiąc.
Dziennikarzem to lepiej, żeby nie był, bo będzie musiał orać jak ojciec.
Czemu? Nie. Mm, ale ja to lubię.
Mhm.
Znaczy to, to nie, mo- nie robiłbym tego, gdybym nie lubił sportu. Albo tych ludzi, z którymi pracuję, którymi się zajmuję. Ja to lubię, no, no nic na to nie poradzę.
Okej.
Dlatego mi też trudno jest być takim E, u, u nas taka szkoła, e, kiedy się pan poda do dymisji, tak? Czy to jest dobre dziennikarstwo?
Mhm.
E, kiedy będzie dymisja, kto za to beknie i tak dalej. Dla mnie to jest, sorry, żadne dziennikarstwo.
Ty nie wchodzisz w spory istotnie w jakieś...
Wchodzę, wchodzę jak mi zależy.
Tak?
Mhm.
Okej.
Nie, no w tym, w tym roku e, przestałem rozmawiać naprawdę z kilkoma osobami.
Kim?
Nie wiem, z Tomaszem Zimochem na przykład.
Aha. Ale to mało kto już z nim rozmawia. Przeszedłeś z Rzeczpospolitej...
Wiesz co, ja rozmawiałem, ale zawiódł mnie.
Mhm. Mnie też. Z Rzeczpospolitej przeszedłeś do sport kropka p l. Yy, jak ostatnim razem rozmawialiśmy jeszcze w Labodedze, jakiś kilometr stąd, to, to nie chciałeś zdradzić, yy, dokąd przechodzisz. Bałeś się tej zmiany? Długo się zastanawiałeś?
Tak, bałem się, czy sobie poradzę.
Mhm.
E, czy to, co ja mogę dać, odpowiada oczekiwaniom. E, zmiana była mi potrzebna, chociaż e, rzepa to, to, to w rzepie jak u rodziców, ale musisz założyć swoją rodzinę.
Mhm. Nie bałeś się przejścia do internetu? Bo...
Nie, zupełnie.
Dlaczego? Rozmawiałem z Michałem Kołodziejczykiem, on mówi, coraz mniej dziennikarzy boi się przejścia do internetu, ale jednak jeszcze jest grupa, która, która nie chce się na to zdecydować. A to dlatego, że ciągle gdzieś pokutuje takie przekonanie, że prasa to jest to poważne medium.
U mnie nie. Znaczy nie, ja nie widzę różnicy, czy to jest coś, co jest dobre, jest wydrukowane na papierze, czy wisi na stronie.
Mhm.
Nie widzę. Na stronie dotrze do tego więcej osób, e, jesteś bardziej kontrolowany, bo jak popełnisz błąd, to dostaniesz od razu, od razu poprawisz. E, nie, ja to absolutnie, zupełnie szczerze, nie dlatego, że zamieniłem papier na internet, nie, po prostu mm, ja się czuję w swoim żywiole.
Mhm.
Już w pewnym momencie już tak zacząłem trochę e, odpływać w tamtą stronę i, i to się dobrze złożyło.
Mhm. Wolisz pisać, czy, czy robić wywiady wideo, czy materiały wideo?
Co lubię i to, i to, nie lubię zrzucać wideo. <laughs> Bo niestety e, na przykład mundial w Brazylii to był mundial zarwanych nocy, bo jest tam beznadziejny internet.
Mhm.
E, i, i pliki, które nagrywałem w ciągu dnia, zrzucałem w swoją noc, a w Polsce to już było chyba rano, tak?
Mhm.
Nie, to było po południu, już mi się wszystko myli. E, w każdym razie no, miałem takie noce, które na przykład budziłem się gdzieś o, o trzeciej, czwartej, żeby sprawdzić, czy już poszedł pliki, czy już mogę wrzucić link do Warszawy i dopiero później pójść spać, przenieść się w inne miejsce, zacząć pracować, także e, to mnie czasami dobija, ale, ale lubię, lubię obie rzeczy.
Mhm.
Tylko że wiem, że te wywiady wideo mm, obnażają różne moje <laughs> mm, mm, więc pod tym względem może nie jestem zawsze zachwycony, jakieś głupie, głupie miny.
Mhm. Ale możesz podciąć.
Nie, no bo jak, jak wiesz, ja jestem partyzantem wideo często, że jadę ze, sam z kamerą, sam jestem sobie operatorem.
I to wysyłam. Montażystą nie jestem, bo to już wtedy bym nie żył w ogóle, więc to, to wychodzi z tymi, wiesz, tymi głupimi minami, jak rozmówca odpowiada.
Mhm. Ale ty jesteś pracoholikiem, bo...
No jestem, mam tego świadomość.
Mhm.
No,
Okej. Jesteś pracoholikiem. Słyszę, że jak wyjeżdżasz na imprezę taką jak Mundial, to nie spędzasz czasu przed meczem, w przerwie meczu, po meczu jedząc gulasz w, w, na loży dziennikarskiej czy, czy, czy w pokoju prasowym, tylko cały czas piszesz, biegasz, próbujesz dotrzeć. Po co? Twoje nazwisko dzisiaj już jest tak znane, że już tego nie musisz robić. Możesz sobie usiąść, powiedzieć, ja jestem Wilkowicz.
no proszę cię. No, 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 no i co?
I co?
I jak zadzwonią na przykład z Warszawy, co przysyłasz, to będzie dzień dobry, Paweł Wilkowicz.
Felieton.
Wiesz co, ja nie przepadam za pisaniem felietonów.
Mhm.
Ja... Mm, mnie się to znudziło. Te komentarze, felietony, to wszystko. Ja już zacząłem, nie dlatego, że tego nie cenię, ale dlatego, że dzisiaj już każdy jest felietonistą. Tak? Już w, mm, każdy pan Kowalski może napisać komentarz.
Mhm.
Różnica między nami a panem Kowalskim jest taki, taka, że my mamy dostęp do wiedzy. My możemy dawać wiedzę. Niech potem pan Kowalski pisze, co na ten temat uważa.
Mhm.
W komentarzach pod tekstem, czy, e, czy jak założy swoją stronę. Ale to ty, ja mamy dostęp do ludzi, do informacji i, i ja wolę dostarczać wiedzę niż dostarczać opinię. Opinię to może mieć każdy, wiedzę nie.
Na czym polega różnica między pracą w, w Rzepie a w sport kropka p l?
Rzepa była mniejsza, nasz dział. To było naprawdę jak w rodzinie.
Mhm.
My się wszyscy znaliśmy na wylot. Wybaczaliśmy sobie wiele rzeczy i pewnie też wiele sobie pamiętaliśmy. <laughs> Natomiast tutaj to jest bardziej jak praca, dlatego że jest bardzo dużo ludzi i no nie możesz tak poznać blisko wszystkich, bo jest system zmianowy, wiesz, my pracujemy trochę jak zespół hokejowy.
Mhm.
No, wpada trójka napastników na, na popołudniową relację na żywo na przykład i, i, i wyszedłeś na obiad, byli inni ludzie, wracasz po obiedzie, są inni. Na początku dla mnie dużym wyzwaniem było mm, nauczenie się wszystkich e, imion. E, I to miałem taki, te pierwsze tygodnie bałem się, wiesz, <laughs> zagadać, że, że się zbłaźnię.
Mhm.
E, natomiast bardzo to lubię, wiesz, mamy takie fajne poczucie obowiązku, że jak coś ma być zrobione, to jest zrobione, że jak jesteś na przykład w delegacji i to, to w Warszawie wiedzą, że już prawdopodobnie padasz na twarz i ktoś ci to obrobi, mm, zadba o to, żeby nie było błędów, żeby był dobry tytuł i tak dalej. Bardzo fajnie poukładana współpraca.
Więcej wyjeżdżasz teraz jako, jako dziennikarz sport kropka p l?
No, zdecydowanie, bo pod koniec w Rzeczpospolitej już praktycznie wyjeżdżałem, tylko jeśli się bardzo uparłem i czasami za swoje.
Bo ty ciągle gdzieś jesteś. Mhm.
No bo było krucho z pieniędzmi w pewnym momencie, więc już no naprawdę wyjeżdżałeś rezygnując z diet i tak dalej. Mm, Przynajmniej nikt mi nie zarzuci, że robię coś dla pieniędzy. No. <laughs> Nie, nie, wtedy, wtedy miałem taki, wtedy miałem taki czas, że naprawdę wiele się dowiedziałem o sobie, o swoim podejściu do pracy i jestem zadowolony z tego, co się dowiedziałem, <laughs> czego się dowiedziałem.
Oczywiście, wszyscy pracujemy dla pasji. Mhm.
Tak? Czy wtedy, wtedy jeździłem na przykład, bo uważałem, że muszę gdzieś być i, i naprawdę byłem gotowy, wiesz, spać w, w czyichś nogach, e, przejechać autostopem, byle tylko być w jakimś tam falą umownym. No.
Mhm. Ile imprez zagranicznych obsłużyłeś w roku dwa tysiące czternastym? Liczyłeś to? I gdzie to było? Byłeś w Brazylii?
Czy wiesz co, no, bo rok zacząłem na turnieju czterech skoczni, potem był finał Tour de Ski, potem było Soczi, potem była pierwsza Brazylia, potem był finał Ligi Mistrzów, potem była druga Brazylia. Tyle.
Niewiele.
No, no ale wiesz, to lata parzyste.
Sześć raptem. Sześć raptem i trzy kontynenty.
Ale teraz masz rok nieparzysty i jest mniej imprez, więc na razie na moim horyzoncie Mistrzostwa w Falun nic więcej.
Mhm. Nie rozmawiasz z Tomaszem Zimochem, rozmawiasz za to z Justyną Kowalczyk, ale porównanie dałem, co?
Nie, wiesz co, nie, to... E, ja bym nawet chciał, żeby Tomasz Zimoch podszedł i powiedział, o co chodziło. Tak? Nie to, że ja z nim nie rozmawiam, bo nie wiem, bo jestem na niego obrażony.
Mhm.
Po prostu zawisł w, zawisło w powietrzu pytanie, panie Tomku, co się stało? No i na to pytanie nie ma odpowiedzi w sprawie wywiadu z trenerem Wierietielnym. Ja do tego nie wracam już, bo to nie jest jakąś tam, <laughs> nie jest filarem mojego <laughs> życia ani zawodu, natomiast uważam, że to na takiej wielkiej imprezie, w tak ważnej sprawie, od dziennikarza, który jest tak ważny w naszym świecie, wymaga jakiegoś wyjaśnienia. Bo, mo, bo może nie...
Wyjaśnijmy, wyjaśnijmy może my, o co chodzi.
Bo...
Chodzi o to, że redaktor Zimoch opublikował wywiad z, z Wierietielnym, czy jego wypowiedź, tylko że ten wywiad to był przeprowadzony chyba, zdaje się, dużo, dużo wcześniej, prawda?
Ja nie wiem, tak? Właśnie o to chodzi, że tutaj jest cisza na podstawowe pytanie. Po prostu kiedy był ten wywiad i tyle. No, ja... Bo może on był w Soczi.
Mhm.
Tylko że po prostu no, mamy taką sytuację. Człowiek, z którym został zrobiony wywiad, mówi, że ten wywiad nie był w Soczi. To pytamy tego, kto zrobił wywiad, to gdzie był wywiad? I on się obraża.
Mhm.
A nam, nas w pewnym sensie zagoniono do roboty po tym wywiadzie, bo wiesz, ja zacząłem dostać maile, telefony, słuchajcie, to on już, już trener wyjedzie z Soczi, już nie pojedzie na Puchary Świata. Kto pojedzie na Puchary Świata z Justyną i tak dalej. I s- zaczynasz panikować, biegać, zbierać informacje, nagle się okazuje, ale nie, nie.
Nic takiego nie, nie miało miejsca, tak? Nie było takiego wywiadu, nie?
Trzeba powiedzieć, to nieważne, kto będzie jechał z Justyną. Ja będę. Redaktor Wilkowicz. Za Justyną jeździsz. Istotnie pamiętam taki materiał, to już było chyba na sport kropka p l, to na pewno było na sport kropka p l, gdzie ona gdzieś tam trenowała o piątej rano, yy, słychać było ten wiatr. Straszna orka, ale też myślę straszna orka dla dziennikarza, nie tylko dla Justyny, prawda?
Wiesz co, dla mnie to jest w ogóle trudne teraz doświadczenie, bo mm, ja w ogóle miałem taką myśl, czy mm, po tym wywiadzie mm, czerwcowym nawet poszedłem do, do, do swojego szefa i mówię, że nie, nie jestem pewien, czy teraz się nadaje do opisywania biegów Justyny, bo nie potrafię tak spojrzeć na nią jako sportowca, któremu będę, nie wiem, pisał weź się do roboty albo rozczarowała, dramat, knockout. No nie potrafię tego, no bo, bo jakoś to mm, mi trochę otworzyło oczy na to, że jak się ma dziesięć medali, czy tam ileś, nie wiem, nie liczyłem ile, Justyna ma chyba po cztery, tak?
Mhm.
No to, to już naprawdę jej można pozwolić, jej można zaufać, że przygotowała się najlepiej, jak w tamtym momencie potrafiła. Co jej powiesz, tak? Przecież ona też wie, że miejsce poza podium to, e, to nie jest jej miejsce, też chciałaby to zmienić, tylko na razie się nie udaje, no a ja nie potrafię być tutaj katem.
Mhm. Jak doszło do tego wywiadu, powiedz? Słynnego wywiadu, w którym Justyna Kowalczyk przyznała, że od lat walczy z depresją.
E, wiesz,
Jeszcze kilka innych mocnych, mocnych kwestii.
jak doszło? <laughs> Wiesz co, jakoś tak e, wiosną ubiegłego roku mm, nasze relacje trochę się zmieniły, w tym sensie, że na przykład ja nigdy wcześniej po Soczi ja się pierwszy, po dziesięciu latach pracy z Justyną pierwszy raz się z nią umówiłem na kawę, tak, że nie po to, żeby zrobić wywiad, tylko żeby wypić kawę i pogadać, co tam u niej.
Mhm.
Wtedy się dowiedziałem, że ona się przeprowadziła do Warszawy. Jak od tej pory mm, i chyba za, mm, właściwie nie wiem, czy to był taki moment zwrotny. A potem e, była taka historia, że akurat u mnie w firmie było przedsięwzięcie, które wymagało kontaktu z Justyną. E, ja się z nią zacząłem kontaktować, no i tak od słowa do słowa się okazało, że tak zaczęliśmy bliżej wtedy korespondować e, i, i to doprowadziło do tego wywiadu.
Mhm. Ale to Justyna powiedziała do ciebie, chciałabym się wyspowiadać, mówiąc w cudzysłowie, i, i ufam tobie, więc chciałabym udzielić takiego wywiadu Wilkowiczowi? Pytam, bo to jest ważne dosyć.
Nie chcę, nie chcę skłamać, wiesz, na pewno było pytanie, czy, Mm, uważa, że to jest dobry pomysł.
Mhm. Z twojej strony pytanie, tak? Czy z jej strony?
Nie, z jej strony.
Aha.
I ja uważałem, że wywiad o, o depresji taki pokazujący, że, że e, dziewczyna, którą się uważa za dziewczynę z żelaza, że też leży w łóżku, nie jest w stanie ruszyć palcem, że to jest bardzo potrzebne.
Mhm.
Natomiast e, nie było czegoś takiego, słuchaj, ja to muszę mieć. Tak? Masz przyjść, wyspowiadać się.
Mhm.
Nie, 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 nie zdobyłbym się na nic takiego.
Słyszałeś jakieś krytyczne głosy po tym wywiadzie? Po tym, jak już wybuchła ta, ta afera, tak to nazwijmy. Czy nie?
Wiesz co, nie nadstawiałem ucha specjalnie, bo dlaczego się ja mogę dowiedzieć z takiego głosu?
Mhm.
No, to trzeba było usiąść i sobie z tym poradzić.
A krytyczne głosy wobec Justyny?
No teraz są. Myślę, jest ich więcej niż było wtedy, bo, bo nie ma wyników.
Mhm.
I dla wielu osób ta depresja to jest taki, wiesz, wapor e, znudzonej dziewczyny, że ona sobie pogadała o depresji, teraz do roboty.
Mhm. Mówiłeś o tym i, i, i to jest moje kolejne pytanie. Yy, jak teraz ty sobie wyobrażasz jakby waszą współpracę na linii dziennikarz-zawodnik? Szczególnie teraz, kiedy tych wyników nie ma.
Ja nie umiem oderwać tego, co usłyszałem i napisałem, tego, co usłyszałem i nie napisałem, e, <laughs> od tego, co się dzieje teraz.
Mhm.
I nawet powiem ci, że mnie to nie uwiera zupełnie.
A.
Natomiast powiedziałem Marcinowi, mojemu szefowi, że zapewne tak będzie, więc żeby on jakby zdecydował. Powiedział, nie no, przestań. To normalne, że jak zrobiliście taki wywiad, to inaczej ty patrzysz na nią, więc jakby... Mm, I mm, nie, nie mam jakichś wyrzutów sumienia. Natomiast wiem, jak to może być przyjmowane, tylko że mnie to jakieś niespecjalnie obchodzi. No. Bo...
Nie obchodzi ciebie to, co napisze Marcin z Solca Kujawskiego lat czternaście? Za klawiatury? Tak zwany bokser z Neostrady, daj spokój.
Ale... Wiesz co, czasami czytam fora, ale pod cudzymi tekstami.
Naprawdę? Aha.
Eee, nie czytam raczej pod swoimi. Eee, od tego mam Twittera, jak ktoś chce pogadać krytycznie, to tam masz swój licznik aktywności. Mniej więcej jak wiesz, że ktoś ma dwadzieścia siedem tysięcy wpisów i pięciu followersów, to, no to umówmy się, inaczej podchodzisz do niego niż do kogoś, kto no, e, zapracował sobie na jakąś tam markę na Twitterze.
Ilu ty masz followersów?
Pah. Ale jak, jak będziesz publikował, to już będzie nieaktualne.
No tak, już będzie tam do dziesięć tysięcy więcej.
Nie, nie wiem. Nie, nie jestem jakimś tam liderem. No.
Czy ty chciałbyś teraz być takim, trochę cię wyprowokuję, takim księdzem, do którego będą przychodzili kolejni sportowcy, będą mówić: Paweł, ja też mam depresję. Paweł, ja też bym opowiedział. Czy zechciałbyś? Czy nie? Będziesz szukał w ogóle takich historii więcej, czy masz dosyć?
Tak, będę szukał takich historii. <laughs> Nie, no takie historie muszą ciebie znaleźć. No. I oczywiście, że ja mm, bardzo chciałbym, żeby do mnie przychodzili sportowcy porozmawiać szczerze, bo wiesz co, ja myślę, że tak naprawdę do, dobry dziennikarz powinien, jego rozmówcy powinni mieć poczucie, że ich słowa są w jego rękach bezpieczne. Tak? Nie podkręci, e, nie zmanipuluje, nie, nie napisze czegoś, o co był proszony, żeby nie napisać.
Mhm.
E, I, i myślę, że ja to mogę zaoferować komuś i taką mm, sympatię do sportu ogółem, która też ułatwia rozmowę. No, ja pewnie, ja się w takich rozmowach czuję najlepiej.
Mhm. Czy to jest odosobniony przypadek? Mówię o, o Kowalczyk. Czy ty, obcując ze sportowcami, wiesz o innych, wiesz o tym, że...
Tak, wiem o innych, to nie jest odosobniony przypadek.
Bardzo szybka odpowiedź na moje pytanie. Wiesz? Tak, wiem. Nie, jak rozumiem, nie rozwiniesz tego tematu.
No tak, no. No nie, no oczywiście, że nie rozwinę.
Sam na sam z Wilkowiczem. Co to jest za pomysł?
No właśnie na takie rozmowy.
Ale myślisz, że w programie, gdzie są kamery, to się sprzeda?
Nie, nie, nie. Znaczy, że, że się otworzą.
Aha.
E, nie, nie, no, nie mam aż takich ambicji, żeby ta, aż tak mocne wywiady. E, natomiast żeby to były takie wywiady, wiesz, że mm, bohater schodzi ze sceny, już usłyszał te wszystkie podstawowe pytania, powiedzmy, z strefy wywiadów i że ja tam sobie czekam na niego gdzieś w tej swojej norze ciemnej i tam naprawdę my jesteśmy sam na sam.
Mhm.
Znaczy wychodzą operatorzy, zostawiają kamery e, i, i siedzisz sobie na krzesełkach e, jeden do jednego.
A.
No i mam nadzieję, że właśnie mm, e, z takim poczuciem, że nie zostaną przeze mnie skrzywdzeni nie przy pytaniach, bo pytania chcę zadawać mocne, tylko przy montażu, tak? Bo wiesz, że można różne rzeczy, tak?
Mhm.
No tak jak piszesz tekst i możesz różne rzeczy wyciągnąć. Zresztą do mnie już tam powoli się zgłaszają <laughs> różni sportowcy, którzy też mają swoje różne bolączki.
Mhm.
I...
Tak myślałem, że teraz będziesz takim spowiednikiem właśnie.
Ale no to nie możesz tego zaplanować.
Mhm.
I ja mm, też dosyć poważnie traktuję to, że to był jakiś rodzaj takiej spowiedzi publicznej i że mnie obowiązują tajemnice różne, e, których nawet nikt mi nie narzucił, ale uważam, że no, bo to nie jest do, nikomu do niczego potrzebne.
Tajemnice spowiedzi. Widzisz różnicę między wywiadem przed kamerą sam na sam, a wywiadem, kiedy, kiedy masz włączony dyktafon?
No pewnie.
Zdecydowanie, prawda?
Tak, tak. Ludzie podświadomie bardziej się kontrolują, kiedy jest kamera.
Mm, poza tym, no ty inaczej pytasz. Nie, nie myślisz już o tym, że się nie wychylam z kadru, czy mnie dobrze słychać, czy nie ma e, e, przecież ja nie, całe życie toczę walkę z e, e, no i nie, mo- nie mogę jej wygrać.
Mhm.
A tutaj ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Czasami nie ciśniesz. Ludzie, nie ma recepty na dobry wywiad. Czasami ciśniesz i mur, nic nie wyciągniesz.
A nie jesteś trochę, albo nie będziesz w przyszłości zakładnikiem tego wywiadu z Kowalczyk, że teraz już ciężko będzie ci przebić ten wywiad, który udziel-, którego Kowalczyk udzieliła ci parę miesięcy temu.
No, tak uważam, tak uważam. Nie mam takiego poczucia, że muszę przebijać.
Mhm.
Jeśli będę dalej robił swoje, to, to będę ze sobą rozliczony.
Okej, kto jest twoim dziennikarskim wzorem, albo był? Bo dzisiaj dla wielu ty jesteś. Młodych dziennikarzy.
A nie sądzę, nie sądzę.
No jesteś jednym z najlepszych polskich dziennikarzy sportowych.
Ale wiesz co...
Piszących. Bo w telewizji ciągle jakieś e, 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 ale piszących... <laughs>
Dobra, jak, jak tak mówisz, to okej, nie będę tutaj polemizował, bo to, bo to do niczego nie prowadzi.
Ja tak mówię, ja tak uważam.
Ja sobie biorę od różnych e, dziennikarzy to, co mi się podoba.
Mhm.
W pewnym momencie bardzo mało już czytałem polskich gazet, bo się interesuję sprawami, do których potrzebne mi są informacje i też mi, czasami nie widzę sensu.
Mhm.
Mm, znaczy oczywiście muszę mieć pod kontrolą to, co się dzieje, no ale żeby mieć coś pierwszy, to muszę sięgać tam, gdzie inni jeszcze nie sięgnęli, więc staram się sięgać. No teraz mam na to trochę mniej czasu, ale wrócę do tego. No ja bardzo lubię czytać e, prasę z całego świata i tam mam jakieś swoje wzory, ale, ale nie, nie ma nikogo takiego, o kim mógłbym powiedzieć, chcę robić wszystko tak jak ty. Nie.
Mhm. I w Polsce takiej osoby też nie było, jak rozumiem, tak? Na której się wzorowałeś.
Nie, nie było.
Okej, jakie masz plany?
<laughs> Jakie mam plany?
Mhm.
Pracować dobrze. Eee, być więcej w domu.
Mhm.
Mieć dalej takie fajne poczucie, które mi dał dwa tysiące czternasty, że sporo mi się udało i ani razu nie zrobiłem wbrew sobie. Wiesz?
Mhm.
No takie poczucie nawet, to jest dla mnie najcenniejsze po, po tym wywiadzie z Justyną, że mm, ja w żadnym momencie, że uważam, że dziennikarsko wyszedłem z niego tak dobrze, jak tylko się dało.
Mhm.
Znaczy, jeśli chodzi o różne standardy, pogoń za sensacją, dbanie o to, żeby komuś nie stała się krzywda, to myślę, cały czas się boję o te wszystkie osoby zamieszane w to, co z nimi będzie, ale, ale nie dlatego, że, że ja przyłożyłem do tego rękę, tylko no po prostu się...
No bo echo, echo jeszcze, jeszcze słychać tego wywiadu i pewnie jeszcze będzie słychać długo.
Wiesz co?
Kilka osób będzie miało przez to problem, tylko to nie jest twoja wina.
Mm,
Ani też Justyny, podejrzewam. Tak po prostu się stało.
ale trzymam za nich wszystkich kciuki.
Mhm.
Bo życie nie jest takie proste, że e, tu jest wina, tu jest kara. Nie.
Czy Justyna to jest trudny sportowiec, kończąc tę rozmowę, bo y, ja jestem blisko biatlonistek, natomiast w ogóle sporty zimowe, y, masażyści się prze, przewijają ci sami przecież w wielu sportach. Ktoś pracował z Kowalczyk, teraz pracuje ze Stochem i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie mówią, ja mam takie głosy, że Kowalczyk to jest jeden z najtrudniejszych sportowców, z jakim przyszło im pracować. Potwierdzasz?
Wiecie, nigdy nie miałem e, wglądu w pracę od tej strony.
Mhm.
I ja uważam, że <laughs> Justyna Kowalczyk to jest pierwszy sportowiec w mojej pracy dziennikarskiej, którym ja się tak zajmuję od początku do końca. Od tego dwa tysiące piątego roku umownego, kiedy Justyna w Mistrzostwach Świata się pokazała pierwszy raz, do dzisiaj. I oczywiście, że my się i kłóciliśmy, i obrażaliśmy na siebie, i były pretensje po obu stronach. To jest normalne. No, jak się zajmujesz sportem indywidualnym, sportowiec, o którym piszesz, czyta wszystko, co napisałeś. I nigdy nie masz wglądu w jego duszę, głowę, że oddasz w stu procentach. Więc on ma na przykład, a dlaczego tak, czemu się mądrzysz, a skąd to wiesz?
Mhm.
Eee, I, i też takie sytuacje są, były. Natomiast ja uważam, że to jest e, znakomity sportowiec do pracy dziennikarskiej, bo ma refleksję, nie gryzie się w język, e, e, ma... W jej przypadku masz zawsze takie przekonanie, że ona zrobiła wszystko, co się da, żeby się jak najlepiej przygotować, bo jest pracoholikiem i, i to jest jej życie.
Mhm.
Nie, nie uważam, że ona jest. Myślę, że gdyby jakiegokolwiek sportowca, a zwłaszcza dziewczynę, wrzucić, poddać takiej próbie jak ona, bo nie było takiego sportowca jak ona w Polsce. Bo jak patrzysz na nasze wielkie sportsmenki, na Irenę Szewińską, na Otylię Jędrzejczak, oczywiście złote żniwa były podobne do pewnego momentu, ale e, nie było takiej presji i medialnej, bo nie było tylu mediów, bo były inne media, ale też nie było, one nie były wrzucone w taki cykl, że co weekend startują, nie wiem, dwa, trzy razy, co weekend są oceniane, co weekend są kamery, co weekend są wywiady, że twoje życie jest takie, że ten czas masz dla siebie, masz tylko w kwietniu, bo potem już jesteś na zgrupowaniu, a potem już jesteś przed kamerami i codziennie czytasz, że ktoś cię znokautował, że ty kogoś znokautowałeś.
Mhm.
To jest eksperyment w pewnym sensie w polskim sporcie. I my dzisiaj mamy Justynę, narzekamy czasami, że na przykład ona ma humory i tak dalej. Ja tak znam sport również od tej strony. Jak sobie biorę innych sportowców, sportsmenki polskie, no nie ręczę, że ta próba by wypadła lepiej. Naprawdę, tak szczerze.
Pozdrawiamy Krysię Guzik oraz biatlonistki, bo też się czasem boczą.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jeden z najlepszych polskich dziennikarzy sportowych, bez dwóch zdań.
Proszę cię.
Jeszcze Ci na koniec zrobię tak zwanego... Dobra, nie będę, nie będę kończył.
No może nie kończ, dobra.
E, jeszcze chciałem powiedzieć, bo narzekamy na, na Kowalczyk, że, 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 jest, <laughs> że jest trudnym sportowcem, natomiast i, i że się boczy obraża, tak jakby się dziennikarze nie obrażali, prawda?
Ja wodę wziąłem gazowaną, także wiesz. Ja też się obrażam, jak ktoś yy, na przykład przychodzi na rozmowę ze mną nieprzygotowany, zadaje mi głupie pytania, też się obrażam. Zacząłem się obrażać, bo...
Aha.
No bo ktoś marnuje mój czas, no.
To cieszę się, że się na mnie nie obraziłeś.
No.
<laughs> Chociaż pytania nie były najmądrzejsze, prawda? Paweł Wilkowicz, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzę wszystkiego dobrego. Do widzenia.